Nie wiecie, jak rzadko zdarza się, żebym czekał na jakiś film, szczególnie w ostatnim czasie. Ale jeżeli chodzi o Bad Guys dwa, to mimo że to jeden z kolejnych sequeli, to jest to film, na który zdecydowanie czekałem z niecierpliwością, bo na poprzedniej części bawiłem się po prostu świetnie, bo jest przezabawny z relatywnie prostym kreskówkowym humorem, który chyba właśnie przez swoją szczerą prostotę bardzo do mnie trafiał. Dodatkowo część z was do mnie pisała o tym, że widzieliście tę dwójkę przedpremierowo i wszyscy mówili, że film jest super i że muszę o nim nagrać. Tym samym byłem jeszcze bardziej podekscytowany. Więc czy moje oczekiwania zostały spełnione? Oglądajcie do końca, to się dowiecie i nie zapomnijcie kliknąć suba. A tak poważnie, w skrócie to tak. Ogólnie raczej jestem sceptycznie nastawiony do animacji po tym, co się dzieje ostatnio. I nie mam zbyt wysokich oczekiwań. I mimo że na ten film czekałem, to głos z tyłu mojej głowy mówił, że ten film to może być kolejny gniot. Bo jak każda normalna osoba mam głos w głowie, który wyraża swoją opinię o filmach. Ale jest to też film od dreamworks, a jak wiadomo, ich dzieła są jak jajko niespodzianka. I zawsze jest cień szansy, że film będzie gówniany. Ale z drugiej strony widziałem zwiastuny, które dawały mi dokładnie taki vibe jak pierwsza część, więc byłem przekonany, że twórcy, robiąc sequel, po prostu kontynuowali swoją wizję, co potwierdza fakt, że odpowiedzialny za ten film jest ten sam koleś co za jedynkę, czyli Pierre Perifel, który na miesiąc przed premierą jedynki w dwa tysiące dwudziestym drugim powiedział, że chciałby zrobić sequel, co z kolei oficjalnie zostało potwierdzone dopiero w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dodatkowo widziałem, że w dwójce mamy tych samych aktorów, co też jest dobrym znakiem. I może wydawać się dziwne, ale czasem dzieje się tak, że sequel jest traktowany po macoszemu, przez co zmienia się jeden lub więcej aktorów, czego przykładem jest Hotel Transylwania cztery, gdzie Drakuli nie podkłada głosu Adam Sandler, jak to było w poprzednich częściach, tylko Brian Hull. A jeżeli chodzi o sam budżet, to jest on porównywalny do pierwszej części, więc to też jest znak, że sequel dostaje takie samo traktowanie jak jedynka. I z racji, że czekałem na ten film, to wielokrotnie sprawdzałem, kiedy wyjdzie i od miesięcy miałem zapisane pierwszego sierpnia, więc mega zdziwiły mnie wasze komentarze, że film już wyszedł przed tą datą, bo ponoć była to przedpremiera, co mnie trochę zirytowało, bo po kiego grzyba jest informacja, że pierwszy dzień, kiedy można to obejrzeć, to pierwszego sierpnia, skoro wypuścicie to wcześniej. I mimo że nazywane jest to przed premierą, to skoro premiera to pierwszy dzień, kiedy można zobaczyć film, to czy nie jest to automatycznie premierą? No ale dobra, bo zbaczam z tematu. I zanim przejdę do tego, co mi się podobało i co mi się nie podobało, to chciałem powiedzieć, że trochę obawiam się o losy tego filmu, bo wydaje mi się, że ma bardzo słaby marketing. Bo już pomijam, że nie widziałem żadnych plakatów, ale dzień po oficjalnej premierze niektóre kina miały tylko jeden seans, a niektóre w ogóle. A ja byłem na sali kinowej, na której było może dwudziestu ludzi. I może to kwestia tego, że to była sobota i bardziej opłaca im się robić seanse w tygodniu dla szkół. Ale czekaj, co ja mówię? Przecież jeszcze są wakacje, no to tym bardziej mnie to dziwi. Plus moim takim osobliwym wyznacznikiem marketingu jest taki panel, nie wiem jak to nazwać, wyświetlają się tam reklamy w formie krótkiego wideo. I mijam go dosłownie codziennie. I na przykład jak były Smurfy czy Dogman, to reklamy wyświetlały się tam co najmniej przez tydzień. A Bad Guys widziałem dosłownie dwa trzy razy. I nie będę przechodzić przez fabułę, jak robię to zazwyczaj, bo nie chcę za mocno spoilerować tego filmu, gdyż wolałbym, żeby jak najwięcej osób poszło na niego do kina, bo jeżeli jest jakiś film w tym roku, który jest wart obejrzenia w kinie, to zdecydowanie jest to Bad Guys dwa. To, co mi się podobało w tym filmie, to na przykład początek filmu był zwyczajnie Zarąbisty. Bo od razu zostajemy wrzuceni w historię i film zaczyna się od dwóch najlepszych rzeczy, jeśli chodzi o Bad Guys, czyli animowane sceny akcji i ten prosty kreskówkowy humor. Więc jeśli tak jak ja szliście na ten film oczekując po prostu więcej wilka i ekipy, to film od początku pokazuje, że dokładnie to dostaniemy. I ten początek tak mi się podobał, że nie wiem czemu, ale dosłownie poczułem wzruszenie. Jeśli chodzi o animację, to oczywiście jest ona stylistyczna, łącząca dwa D i trzy D, ale nie jest to żadnym zaskoczeniem, bo dokładnie to samo jest w poprzedniej części. Ale co jest zaskoczeniem i to bardzo pozytywnym, to sceny, w których postacie na moment stają się w pełni kreskówkowo dwa D. Bo nie dość, że było to kreatywne, to wydaje mi się, że zwyczajnie pasuje do vibe'u Bad Guys, a same sceny akcji są na tak samo wysokim poziomie jak w jedynce. Wydaje mi się, że plusem tego filmu jest to, że bardzo luźno nawiązuje do jedynki i nie trzeba znać całego lore, żeby się przy nim dobrze bawić. Po prostu jak znacie jedynkę, to zwyczajnie bardziej docenicie smaczki, które się pojawiają. Na przykład to, że pojawia się Marmalade, czy to, że słyszymy ten epicki motyw muzyczny Diane. I a propos Diane, to podobało mi się to, że domknęli wątek jej i pana Wilka, którzy, uwaga spoiler, pod koniec bardziej oficjalnie są w związku. Bo obawiałem się, że będzie powtórka z rozrywki i przez cały film będzie takie: o nie, nie możemy być razem, mimo że się kochamy. Co może było spoko w jedynce, ale bałem się, że będą robić dokładnie to samo, bo nie mają lepszego pomysłu. Bardzo podobało mi się to, że było więcej lokalizacji i że były one znacznie większe i bardziej złożone niż w poprzedniej części. Co widać już od początku, bo film zaczyna się od tego, że bad guys są w Egipcie i widzimy ich pierwszą wspólną akcję z Tarantulą, która dopiero dołączyła do gangu. No ale skoro mówimy o epickich lokalizacjach, to nie da się wspomnieć o ostatnim akcie w kosmosie, gdzie szczególnie widać, że w animację zostało włożone naprawdę dużo wysiłku. Zdecydowanie więcej niż w jedynce, bo cały trzeci akt wygląda zwyczajnie epicko. Jak mamy te wybuchy w kosmosie, czy walkę w statku kosmicznym bez grawitacji. Bardzo podobała mi się ścieżka muzyczna, w szczególności w scenach akcji, bo mam wrażenie, że pasowała tam idealnie i znowu świetnie podkreślała to, że bad guys są po prostu cool ziomeczkami. Po zobaczeniu trailerów, gdzie widziałem, że będzie ten drugi gang Bad Girls, to trochę obawiałem się, że na siłę będą próbować pokazać coś w stylu, że dziewczyny też mogą być cool, silne i niezależne, a wiadomo, powinny być w kuchni. Szowinistyczny żart. Tym samym zepchną główną ekipę na drugi plan i zrobią z Bad Guys takie fajtłapy. Ale wydaje mi się, że rozwiązali to bardzo dobrze, zachowując zdrowy balans. Bo mimo że pokazali, że dziewczyny są silne na przykład tym, że wilk dostaje wpierdziel milion razy, to nadal zachował on swój charakter, czyli że jest mózgiem operacji i wymyśla dobry plan nawet w kryzysowych sytuacjach. I tak samo każdy członek oryginalnego gangu miał swoją rolę i wydaje mi się, że dostał dokładnie tyle czasu ekranowego, ile było potrzebne. Moim największym oczekiwaniem był humor. I jestem naprawdę usatysfakcjonowany, bo żartów było dużo, a na niektórych nawet śmiałem się na głos. Na przykład moment, jak rekin ze stresu nokautuje tą policjantkę, mimo że przecież była po ich stronie, albo to, jak wilk na początku myśli, że dostał pracę, ale wbija do pokoju i okazuje się, że ziomeczek właśnie niszczy jego C V-kę. No ale film nie jest idealny. Na przykład z racji, że było tak dużo żartów, to naturalne jest, że nie wszystkie mi do końca siadły. Na przykład był wątek związku węża i ptaszycy, już pomijam ten żart, jak on praktycznie ją połyka, co dla mnie było trochę obrzydliwe, ale rozumiem, że dla kogoś może być zabawne. Lecz wszelkie ich interakcje są nacechowane Hmm. Humorem, co do którego mam bardzo mieszane odczucia, bo momentami te żarty mają bardzo oczywisty podtekst seksualny. Na przykład jak dosłownie macał sejf i mówił o delikatnym otwieraniu, to zaczynałem zastanawiać się, czy to na pewno jest film dla dzieci. Jeszcze a propos humoru, to to co mnie zdziwiło, to ten żart w ostatnim akcie z trailerów, o którym mówiłem w mojej reakcji na trailer na drugim kanale. I by the way, możecie zasubskrybować tamten kanał, bo planuję robić więcej takich reakcji na trailery i w ogóle więcej kontentu filmowego. Tu chodzi mi o żart, że gdy Pirania i Mega Wąszu dziewięć są razem zamknięci w skafandrze kosmicznym i Pirania pierdzi, to wąż zaczyna mdleć od tego smrodu, więc on próbuje go odratować. I ja nie przepadam za toaletowym humorem, ale podczas oglądania tego w trailerze śmiałem się na głos. A tutaj jakoś mi to nie podeszło. I wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że oglądałem film z polskim dubbingiem, bo niestety nie mogłem znaleźć seansu z napisami albo z oryginalną ścieżką dźwiękową, no bo to jednak bajka dla dzieci. Dodatkowo pamiętam, że jedynkę zaczynałem oglądać z dubbingiem, ale tak mi nie siadał, że zwyczajnie musiałem przejść na angielską wersję językową, która moim zdaniem jest znacznie lepsza. Co w sumie bardzo mnie dziwi, bo dubbing, czy bardziej tłumaczenie, w obu częściach został wykonany przez pana Bartosza Wierzbietę, który przecież jest odpowiedzialny za tłumaczenie takich filmów jak Shrek czy Czerwony Kapturek Historia Prawdziwa. I o ile w przypadku pierwszoplanowych postaci ich dialogi są ogólnie okej, to wszelkie kwestie N P C-ów brzmią tak tanio, jakby były przetłumaczone przez Google Tłumacza. O ile początek mi się bardzo podobał i finał też był naprawdę spoko, może minimalnie zbyt pompatyczny jak na Bad Guys, ale nadal fajny, to środek momentami trochę mi się dłużył, wydaje mi się, że głównie dlatego, że było znacznie więcej emocjonalnych momentów, czy raczej próby ich zrobienia niż w jedynce. I z jednej strony doceniam, że twórcy chcą zrobić coś innego niż poprzednio, ale z drugiej strony mam trochę wrażenie, że chyba nie do końca pasuje to do klimatu Bad Guys, bo za każdym razem jak był humor czy sceny napakowane wizualną akcją, to bawiłem się świetnie i czułem tą samą energię co w jedynce. Ale jak pojawiały się wątki emocjonalne i bardziej poważne, to miałem dosyć mieszane uczucia, jakby było to zrobione trochę na siłę, by zmienić pana Wilka i spółkę w poważniejszy film. Co oczywiście nie powoduje, że ten film jest zły, to po prostu aspekt, który mógłby być zrobiony lepiej. Ogólnie tempo filmu jest dobre i ogląda się go przyjemnie, ale momentami było minimalnie za szybkie. W szczególności jak byli na tym evencie wrestlingowym i najpierw mieliśmy bardzo dynamiczną walkę między kilkoma postaciami i mimo że animacja była super w tym kreskówkowym stylu, tak charakterystycznym dla Bad Guys, z świetną kreską, to wtedy jednak poczułem się trochę przebodźcowany, bo zaraz po tym mieliśmy następną bardzo napakowaną akcją sekwencję dynamicznego pościgu, gdyż ekipa pana Wilka musiała uciekać z tego eventu. Było parę momentów zbyt podobnych do pierwszej części. Na przykład to, jak Diane bije się z tymi Bad Girls, mam wrażenie, że to było wersją demo tego, jak spuszcza bęcki z Grai Bagiet Majstrów w jedynce. I podobne odczucia mam co do tego, że pojawił się profesor Marmalade, który wydaje mi się, że był niepotrzebny jako postać, jakby twórcy stwierdzili, pamiętacie tą postać, która wam się podobała? To patrzcie, znowu tu jest! Choć to, jak się pojawia, jest zabawne, ale nie chcę tego spoilerować, bo wydaje mi się, że żarty to najfajniejsza rzecz w tym filmie. Lecz wydaje mi się, że gdyby Marmalade'a nie było, to ten film dużo by nie stracił. To, do czego jeszcze mógłbym się przyczepić, to pewnie do Złolki i do jej motywacji, bo mówiła, że jak była mała, to nigdy nie dostawała lizaku, więc zaczęła kraść i że nauczyła się, jak być złolem, obserwując Wilka i ekipę.
Ale w sumie nie było za dużo powiedziane, jak ich obserwowała. A wydaje mi się, że fajnie jakby na przykład powiedzieli, że Tarantula była jej wtykiem, wtyką, no jej agentem, bo w końcu jest jedyną laską w gangu Bad Guys, więc miałoby to duży sens.
Tak, wiem, bardzo fajny wątek, jak coś sam to wymyśliłem. Dreamworks, moja oferta, żeby pisać wam scenariusze, dalej jest aktualna.
Taka ostatnia rzecz, która mnie może nie odtrącała, ale w jakimś stopniu zdziwiła, to to, jak eksponowane są kształty niektórych postaci. Na przykład to, że ta kocica jest taka muskularna, czy scena treningu Wilka i Diane, która jest zdecydowanie w zbyt obcisłych ubraniach. Podsumowywując, film na pewno nie jest perfekcyjny, ale jestem nim usatysfakcjonowany. Zdecydowanie godny obejrzenia w kinie i nie wiem, czy mogę go porównać do poprzedniej części i powiedzieć, czy jest lepszy, czy gorszy, ale film dowiózł, bo była to czysta, prosta rozrywka. Na pewno nie przestałem być fanem Bad Guys, no i nie mogę doczekać się następnej części, która została zapowiedziana na samym końcu, bo wygląda na to, że będzie zupełnie inna, co mnie jeszcze bardziej ekscytuje, bo jednak dwójka była momentami trochę zbyt podobna do jedynki. Jak zwykle pozdro dla Rybiego Gangu. Przypominam, że możecie subować drugi kanał, a jak szukacie tanich gierek, to obczajcie Instant Gaming. Pa pa!